Dobra, kamera poszła, tak? Tak. Hej moi drodzy, nazywam się Kamil Kobaka Black Fox the Wolf. Cóż, dawno nie było mojej twarzy z tego, co widziałem. No i co? I po prostu, cóż, dawno mnie nie było. Obiecałem sporo rzeczy przez te miesiące, a jako że zaczęły się wakacje, no to będę miał więcej czasu. W ogóle to swój sprzęt zabieram niedługo do mojego kolegi, żeby w końcu naprawić go raz na zawsze, mam nadzieję taką przynajmniej, że tak będzie. I co? I też przy okazji też mam w planach zrobić parę ciekawych rzeczy. Na przykład mam w planach na przykład zrobić jakiś gameplay z jakiejś gry w końcu, bo właściwie już miałem to dłuższego czasu zaplanowane. Przepraszam, no dobra. I od jakiej gry zacznę? Wydaje mi się, że taką pierwszą grą, jaką mogę zagrać, to wydaje mi się, że może to być na przykład, nie wiem, ZombiU, który już dawno miałem zagrać, czyli też wersję zombie, czy taką PC-ową wersję, czy chociażby na przykład, nie wiem, może kiedyś ogram GTA 3, bo to też nawet fajny pomysł się wydaje. I co? I cóż, to tyle na razie. A jeszcze mi powiadomienie przyszło, przepraszam. Tak czy siak, wydaje mi się, że póki co nie ma co za dużo gadać. Jak na razie póki co jestem w swoim pokoju. No i co? Jeśli będę miał do was jakieś ciekawe informacje na jakiś temat, to powiem coś ciekawego. A i przy okazji też mam w planach wyjaśnić właściwie, co znaczy Ring Around the Roses, czyli skąd naprawdę wzięła się ta piosenka i co naprawdę oznacza, na czym była bazowana. Uwierzcie mi, to jest dość creepy temat. Bo jeśli chodzi o te Ring Around the Roses, to znamy na przykład zarówno tą wersję dla dzieci, jak i tą wersję z Dead Space'a, która jest o wiele bardziej mroczna. Ale o tym powiem kiedy indziej. Cóż, ja sobie, że tak patrzę w dół na kamerę tutaj, w sensie nie patrzę tutaj w kamerkę, tylko patrzę na ekran, bo chcę wiedzieć dokładnie, czy przypadkiem się nie zastopowało nagranie czy coś, ale czy nie mogę patrzeć w kamerę, tylko też chodzi o to, że po prostu patrzę, żeby mi się nagranie nie zastopowało, bo wiecie, stary telefon to bywa różnie. Czekajcie, trochę poprawię rękę. No i co? No i to tyle. Jeśli będziecie mieli jakieś pytania, to piszcie komentarz, a jeśli nie, no to nie wiem, no to jeśli macie do mnie jakieś pytania o cokolwiek, no to pytajcie, ja odpowiem bardzo chętnie. Cóż, to tyle. Cóż, to na razie chyba będzie tyle. Ode mnie na razie przynajmniej. A co? Jak będzie co ciekawy temat jakiś do omówienia, to zobaczymy. Tak czy siak, a co do tematów dziwna szkoła, to właściwie nie wiem, co jeszcze mógłbym omówić, ale może coś tam się znajdzie, nie wiem, zobaczymy. To tyle. Na razie i cześć.